Słuchajcie, mapa, która... Kolejna, kolejna rzecz. Mapa nie musi być na żadnym mm, właśnie mm, papirusie, na żadnym płótnie, na niczym takim, tak? Jakiejś płycie kamiennej. Może być na przykład w proszku. <clears throat> Tak. Powiedzmy, powiedzmy, że, powiedzmy, że, że mamy e, mapę, która jest w woreczku. Kiedy się wysypie na ziemię, ona się układa. Tak? Powiedzmy, jest to jakiś pył. Może być bardziej lub mniej efekciarski, może być na przykład lekko połyskujący, e, albo w ogóle fluorescencyjny, tak? E, I kiedy się sypnie, sypnie na ziemię albo na jakiś kamień, tak? Tam się układają ściany, układają się wszystkie, wszystkie plan wszystkich komnat i tak dalej. E, można sobie wyobrazić, że tak samo dzieje się z jakimś płynem, tak? Kiedy się go wychluśnie, to tworzy mapę. Oczywiście trzeba się liczyć z tym, że na przykład ktoś może, nie wiem, wypić ten płyn przez rurkę, tak? I wtedy szlak trafia ma- znaczy szlak trafia mapę, albo wiatr może mocniej za, z, za dmuchnąć, tak? I, i ta mapa z proszku też nam się gdzieś rozlezie. E, e,
Mapa z mrówek.
Dokładnie.
czemu nie? Oczywiście, oczywiście. E, mapa z mrówek jest bardzo fajnym pomysłem, bo w ogóle nikt jej nie tworzy, tak?
Rozbiegają się po jakimś czasie.
Mrówki same ją robią, i, nie wiem, gdzieś tam sterowane jakąś dziwną siłą. Czemu nie?
Chemią one komunikują się feromonami przecież, więc tu już ma.
Tak, tak, tak. Tylko dlaczego one tworzą mapę?
No bo ktoś je zaprojektował w ten sposób.
No właśnie.
Może tak, możliwe, możliwe, możliwe.
I już mamy początek fajnej przygody.
Tak. Na sesji to było związane z tym, te mapy w proszku i tak dalej, że był, że był e, oto e, alchemik, który miał fioła na punkcie porządku i nieporządku, tak? Na przykład jedna z map była ukryta w kielichu, który kiedy rzuc rzuciło się kryształowy kielich na, na ziemię, on rozpadał się, po czym tworzył mapę, tak? On specjalizował się w takich, w takich właśnie sztuczkach, że na przykład, nie wiem, rozbity kielich tworzył po złożeniu się łabędzia albo, albo motyla, tak? Więc, więc mapa może być... A znowu mapa ta w, na, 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 tej, na tej sesji, mapa, która była, mapa, która była stworzona z płynu, to było właściwie e, rodzaj mikstury, która napędzała golema, tak? Trzeba było rozbić jego serce i wtedy, kiedy płyn się rozlał, tak tworzył mapę do, do najbardziej ukrytej mm, pracowni tego alchemika. Um, Kolejnym pomysłem na to, gdzie, na czym może być zrobiona mapa, tak, materiał, to jest oczywiście ludzka skóra. I e, nie chodzi mi o to, żeby, że, nie chodzi mi o skalp albo wyprawioną ludzką skórę, tylko chodzi mi o tatuaż. Um,
Każdej Prison Break, tak?
Właśnie nie. Właśnie chodzi, bo to jest ograne, tak, że tatuaż jest, że tatuaż jest, jest jakby gotowy, widać go, to nie ma, nie ma problemu. Na przykład mapa była ym, tatuażem, który się pojawia, tak?
Nie.
Powiedzmy, że jest to tatuaż na, na ym, ciele kobiety. W momencie, kiedy dochodzi do miłosnego zbliżenia, tak, pod dotykiem palców czy pod pocałunkami, ten, nagle ten, ten tatuaż pojawia się na jej skórze. Tak? I tutaj mamy znowu patent na przygodę. Powiedzmy, jest sobie, <clears throat> jest sobie e, jakiś sułtan. On ma córkę. Sułtan e, wiadomo, że trzyma skarby w skarbcu, który jest nie do zdobycia, tak? Jest gdzieś mapa. Nie wiadomo, czym jest ta mapa. Sułtan umiera i chodzą plotki, że mapa do skarbca znajduje się na ciele jego córki. Jednocześnie ktoś z najbliższego otoczenia córki e, gdzieś sprzedaje tę informację, że prawdopodobnie to chodziło właśnie o taki tatuaż, tak? Prawdopodobnie ktoś zdołał zbliżyć się do niej. Chodzą nawet e, legendy o tym, że paru śmiałków próbowało wejść do skarbca, żaden z nich nie wrócił. To wszystko pakujemy graczy, tak? Powiedzmy, że oni chcą znaleźć te skarby po to, żeby, nie wiem, powiedzmy, że to był zły sułtan, tak? On zniszczył y, ich kraj. Oni teraz chcą się dostać do, do skarbca po to, żeby, y, po to, żeby kupić najemników, po, wystawić armię, ruszyć i, i jakby pomścić swój lud. Chociaż powiedzmy, albo tam się znajduje jakiś niesamowity magiczny przedmiot, czy cokolwiek. W pewnym momencie dowiadują się, że jedynym patentem, żeby, zna- żeby dostać się do mapy, to jest zbliżyć się do, do córki, tak? E, uwieść ją, no i pójść z nią do łóżka. E, I teraz wyobraźcie sobie scenę, kiedy to się już stało, tak? Gracz, drużyna czeka na gracza. On wyrusza, jakby zostawia, zostawia, zostawia tę dziewczynę, jakby z taką, z takim, z taką myślą, że oto znalazł to, czego szukał, tak? Być może bywał u niej często, zdołał sobie przerysować, prawda? E, <clears throat> I ona zatrzymuje go i mówi, czy na pewno chcesz tam iść, tak? Mówi, czego jeszcze potrzebujesz? Jakich skarbów jeszcze szukasz? Jeżeli on pójdzie, znajdzie tam pewną śmierć, tak? Bo, jak, bo to jest opowieść z morałem. Bo on ten największy skarb już znalazł, tak? No sorry, poszedł do łóżka z, z córką sułtana.
A tam jest piękne nic w środku w tym skarbcu.
Tak. Nie, tam po prostu tam są takie, tam stamtąd się nie da wyjść, tak? To jest, jakby masz córkę sułtana, masz wszystko, no umówmy się.
Opowieść z dystopii Tak, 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 opowieść jesteś córka sułtana.
Czyli, czyli, czyli może być, czyli może być coś takiego. A da, dalej, ile mamy czasu? piętnaście minut, dobrze.
No i się zgadza.
Patent z tymi, patent z mrówkami. Ja to sobie wyobrażałem w ten sposób, że znowu mapa, która robi się sama z siebie, tak? Nie ma żadnego, nikt jej nie tworzy. Tworzy ją, powiedzmy, sama przestrzeń. Powiedzmy, że mamy Warhammera, jest sobie gdzieś daleko, daleko na północnym wschodzie jakiś płaskowyż, gdzie siedzą krasnoludy chaosu. I one, one gdzieś mają swoje podziemne, podziemne e, na wpół magiczne, na wpół mechaniczne fabryki. Gdzieś tam mielą się te wielkie koła zębate, chodzą te wszystkie tryby, to wszystko tam wręcz tętni od tej ich takiej dziwnej technologicznej magii, tak, która wszystko porządkuje, chociaż z magią chaosu, ale jednak, jednak bierze w karby tę, tę taką, e, tę taką dziką energię i zaprzęga ją do pracy na użytek właśnie, e, na użytek małego ludku krasnoludzkiego. No i właśnie, wyobraźmy sobie, że gracze trafiają na płaskowyż, tak? I widzą, jak mrówki nawet chodzą w, rów, w równych, karnych rządkach, tak? Tworząc jakieś labirynciki, zawsze pod kątem prostym skręcając. Jak widzą, jak kamienie, które właściwie powinny być rozrzucone bezładnie, leżą w dokładnej odległości takiej samej jeden od drugiego. I gdzieś tam jest drzewo, dajmy na to, tak? Jest drzewo, drzewo, które też, którego konary wyglądają jak, jak labirynt. I kiedy zedrą, zedrą kawałek kory, tak? Gdzieś pod tym zobaczą, jak korniki właśnie ryją e, plan podziemnych, e, podziemnych e, fabryk krasnoludów, tak? Właściwie same się, z siebie, kierowane tylko tą energią e, miejsca, w którym przyszło im żyć, tak? Korniki, czy korniki są mało, mało, mało widowiskowe, jakieś wstrętne robale, które, które są, chrzęszczą pancerzykami, tam kłapią tymi swoimi małymi mordami i, i wyżerają, wyżerają te tunele. Um, <clears throat> Dobra, karkołomny pomysł. Można też, jeżeli chodzi o mapy, które właściwie, które nie są przez nikogo stworzone, można u, użyć jako mapy linii papilarnych. E, teraz do tego trzeba zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, przed sesją e, trzeba sobie przerysować, przerysować linie papilarne graczy, tylko trzeba im powiedzieć, że nie odbiło wam, że to ma być jakby z pożytkiem dla sesji, że to nie jest nic nienormalnego, tak? <clears throat> Tak, tak, tak. Że to nie jest żaden New Age, że, że R P G to naprawdę nie jest sekta, tak, żeby się nie martwili. I, i potem z-, zaczerpnąć jakieś podstawowe, jakieś podstawowych informacji na temat tego, e, jakie jest znaczenie poszczególnych linii, tak?
Odrzeka.
Powiedzmy linia życia, linia losu, linia serca i tak dalej.
Teraz jak zaprząc coś takiego jak linie papilarne, e, jak z tego zrobić mapę? Powiedzmy, że mamy labirynt też, tak, jakąś, jak, jakąś, jakąś splątaną sieć korytarzy, tak? I dopiero kiedy nałożymy na to linie papilarne gracza, właściwie jego postaci, tak? Linie, linie papilarne postaci, to uzyskamy e, powiedzmy miejsca, w których należy coś zrobić, tak? Powiedzmy miejsca, w których należy... Z... Powiedzmy tak, labirynt, labirynt jest... Ym, labirynt jest zrobiony ze szkła, tak? Jest jaki, labirynt jest jednym wielkim artefaktem, który jest po to, żeby coś wyświetlić, jakąś niesamowitą wizję, tak? Żeby to zrobić, muszą zostać w odpowiednich miejscach zapalone, zapalone pochodnie. Jest tylko jedna osoba, która niesie w sobie nieświadomie informację, gdzie te pochodnie mają być zapalone. To jest gracz, który jest wybrańcem, tak? He's the one. I to jest zapisane na jego ręku. To jest zapisane na jego ręku, tak? I są, powiedzmy, wskazówki, że, nie wiem, tam gdzie dobry los e, z miłością się spotyka, niech ogień rozbłyśnie. Tam gdzie los dobrej pracy służy, także niech, niech ogień zapłonie. Tak? I to znaczy miejsce skrzyżowania, powiedzmy, linii, linii losu z linią serca, linię skrzyżowania linii losu z jakąś tam linią Merkurego czy czegoś innego. I kiedy gracz nałoży, nałoży swój, um, jakby tę właśnie sieć swoich linii papilarnych na e, labirynt, tak? I kiedy jego postać rzeczywiście w tych miejscach skrzyżowań zapali pochodnie, nagle ta wielka wizja wybuchnie, tak? I on jako ten, ten jedyny stanie się świadkiem czegoś, nie wiem, wizji jak uratować stary świat, albo no czegoś, no bo prawda, jak on jest, jest the one, no to tam powinno być coś naprawdę grubego. E, <clears throat> I powiedzmy, powiedzmy, że jeszcze, żeby, żeby, on się, żeby on się kapnął, powiedzmy, że, powiedzmy, że to jest tak.
Odpali wizję z trzy P.
Jest sobie jakiś astrolog, który ma wizję właśnie, że będzie, nie wiem, zagłada świata, coś niesamowitego, tak, coś strasznego. A jednocześnie ma wizję, że jest gdzieś za ileś lat urodzi się ten, który może temu zapobiec, tylko musi zobaczyć, co się stanie. I on gdzieś używając tej całej swojej aparatury próbuje namierzyć właśnie bohatera, którym jest gracz, tak? Nie wiem, posyła do niego list czy coś, daje mu wskazówki, właśnie zaszyfrowane informacje na tym, że jego dłoń jest ważna. Um, że ona jest mapą.
Między innymi wśród tych wskazówek jest to, że żeby zobaczyć e, ten labirynt, który ma wyświetlić jakby tę całą wizję, trzeba wleźć na kopułę, która znajduje się nad tą całą pracownią, tak? Powiedzmy, że gracz tam i na przykład wsadzić tam ten e, tubus z listem. Bohater wsadza tam tubus z listem, w tym momencie kopuła rozchyla się jak kwiat, ale kiedy dopycha tubus, coś rani go w dłoń, tak? I widzi, jak krew wypełnia jego linie papilarne, a jednocześnie ta, ta rozchylająca się kopuła otwiera widok w dół na plątaninę korytarzy i ma plątaninę korytarzy z jednej strony i linijki czerwieni na swojej dłoni z drugiej, tak? Która jest już takim ewidentnym jakby znakiem, że to o to chodzi. Więc złazi tam, odpala te pochodnie i coś się dzieje, prawda? E, <clears throat> e, jeżeli ktoś inny wie, że dłoń jest mapą, tak? I że dłoń, linie papilarne są kluczem do labiryntu, no może się okazać, że ktoś bardzo chce, będzie chciał mu obciąć tę dłoń, żeby samemu pozapalać te, te, te e, pochodnie i żeby ta, ta wizja akurat jemu została przedstawiona. No i teraz dłoń bohatera nagle Bogu ducha winnego staje się czymś bardzo cennym i wszyscy chcą mu ją ucinać.
Ale wiesz, to robisz od razu, na przykład bierzesz te bohaterowi w historii, czy wykorzystujesz jego historię, na przykład fakt, że on kiedyś został niesłusznie posądzony o kradzież i obcięto mu dłoń i on myślał, że to przypadek, tak?
Tak. Aha.
A teraz może zacząć szukać tych ludzi, którzy to zrobili.
I swojej dłoni.
I spo- bo, bo on, bo wbrew temu, co mu się wydawało, ona nie zgniła albo nie zostały nią nakarmione psy, tylko jest tam gdzieś przetrzymywana dokładnie.
Tak, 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 tak. Tylko jest w jakimś słoju.
A oni szukają, tak?
No, no, no.
Z mapy.
Potem się może okazać, że pomylili dłoń.
Dokładnie, właśnie.
Tak, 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 tak. Tak, może po...
I teraz chcą odzyskać tą właściwą.
Tak, dokładnie.